Cześć, z tej strony Jobak, a z tej strony nowe myszki gamingowe KRUX Thorn oraz KRUX Beam. Zapraszam Was do krótkiej recenzji. Firma KRUX to nowa marka, która niedawno wkroczyła na rynek. W swojej ofercie posiada ciekawe peryferia dla graczy komputerowych. Nie jest ich co prawda dużo, ale firma systematycznie rozszerza swój asortyment. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się ich dwóm myszkom komputerowym. Są nimi KRUX Thorn oraz KRUX Beam. Na pierwszy rzut oka oba opakowania wydają się być identyczne. Dominuje tutaj kolor pomarańczowy oraz czarny, a przejrzyste grafiki informują nas o tym, co znajdziemy w środku. Na odwrocie pudełek widnieje pełna specyfikacja urządzeń oraz krótka instrukcja dotycząca przycisków na naszych gryzoniach. W opakowaniu standardowo znajduje się trochę papierologii, instrukcja oraz nasza myszka. Miłym dodatkiem są wymienne ślizgacze, które nie są standardem nawet u dużo droższej konkurencji. Za to należy się wielki plus dla Kruxa. Zacznijmy od prezentacji modelu Thorn, który kosztuje na dzień dzisiejszy około 139 zł. Pierwsze wrażenie jest jak najbardziej pozytywne. Czarny matowy plastik, z którego wykonana jest myszka, jest dobrej jakości. Nic nie trzeszczy, a myszka wydaje się być zwarta i gotowa do działania. Dysponuje ona kablem o długości 180 cm, który dodatkowo chroniony jest czarnym oplotem. Jest ona podłączana do komputera za pomocą pozłaconego wtyku USB. Jej wymiary to 125,5 na 66 na 39,5 mm, a waga to okolice 82 gram. Logo X na górze, scroll oraz boki myszki są podświetlane LEDami RGB. Myszka posiada 6 przycisków firmy Omron oraz sensor optyczny PixArt PWM3360. Za pomocą oprogramowania jesteście w stanie ustawić wszystkie parametry według własnych upodobań, m.in. DPI, podświetlenie RGB, makra oraz funkcje przycisków. Teraz zerknijmy okiem na model KRUX Beam. Myszka jest wykonana równie solidnie co model Thorn. Jest pokryta w całości czarnym matowym plastikiem z białymi wstawkami, przez które przebija się podświetlenie RGB. Długość kabla pozostała bez zmian. Ilość przycisków również, lecz są one większe i umieszczone w innych miejscach. Myszka korzysta z tego samego sensora PixArt PWM3360 oraz przycisków firmy Omron. Jej wymiary to 120 na 66 na 42 mm, a waga to 79 gram. Ze względu na budowę model Beam nadaje się tylko dla graczy praworęcznych. Oprogramowanie, o którym wspomniałem przy modelu Thorn, również nadaje się do zarządzania modelem Beam i możemy za jego pomocą ustawić wszystko według własnych potrzeb. Ciekawostką jest to, że ten model myszki posiada fizyczny przełącznik do ustawienia odświeżania. Znajduje się on na spodzie myszki zaraz koło sensora.
Tak oto pokrótce wyglądają myszki firmy KRUX. Patrząc na jakość wykonania, dostępne funkcje oraz cenę, która nie przekracza 139 zł za oba modele, myślę, że warto rozważyć ich zakup. Dzięki firmie KRUX jest też możliwość wygrania obu prezentowanych dzisiaj myszek. Wystarczy być subskrybentem kanału, dać łapkę w górę oraz napisać jakiś ciekawy komentarz dotyczący tej firmy. Macie czas do 1 marca do godziny 12. Po tym czasie wybiorę ciekawy komentarz i rozlosuję myszki. Pamiętajcie, aby w komentarzach umieścić swój e-mail, który ułatwi kontakt w razie wygranej. To by było tyle w tym materiale. Do następnego razu. Pozdrawiam. Cześć.